No hej, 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 słuchajcie, z tej strony Jakub Card. Nagrywam ten odcinek bardzo szybko, ponieważ prawdopodobnie zbliża nam się delikatna korekta nie tylko na Bitcoinie, ale również na innych altcoinach. I potencjalnie, jeśli jesteście w longach, może to oznaczać sytuację, że teraz jest bardzo dobry czas wyjścia, ale jeśli macie dopiero zamiar kupić, nie wiem, Solanę, Tao czy inne altcoiny z większą kapitalizacją oczywiście rynkową, no to może być to potencjalnie dobry moment, w którym uzupełnicie swoje zapasy. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna. Więc przechodząc do rzeczy, jeśli chodzi o ten wskaźnik i dniówki, no to wciąż podpieram to, że nadal jesteśmy w hossie powiedzmy dwa zero i nadal te wzrosty są bardzo, bardzo prawdopodobne, mimo tej właśnie potencjalnej korekty, do której zaraz przejdę, no to tak naprawdę spełniliśmy oczekiwania mojego scenariusza z poprzedniego filmu, czyli w końcu, naprawdę w końcu, po tylu powiedzmy latach, po tylu dniach zdąży-, zdołaliśmy się tak naprawdę utrzymać nad poziomem sto czterech tysięcy dolarów, co jest już naprawdę niemałym sukcesem i niemałym kamieniem milowym, jeśli chodzi po prostu o Bitcoina i jego dalszą cykliczność. Co to oznacza? To oznacza tak naprawdę, że coraz bardziej ten Bitcoin się adaptuje i coraz bardziej tak naprawdę w przyszłości możemy o tej cykliczności mimo wszystko odbiegać, tak? Mogą być spadki, oczywiście ta cykliczność będzie miała wpływ, ale te spadki, jeśli chodzi o bessę, mogą nie być już aż tak drastyczne, jak miało to miejsce w zasadzie w przeszłych latach i w przeszłych cyklach Bitcoina. Więc skoro jest to krótki update, to przejdźmy od razu do czterogodzinówek, zaraz przejdziemy do altcoinów. Jak zobaczycie sobie teraz, to na Bitcoinie właśnie pojawił się sygnał sprzedaży. I teraz tak, kwestia tego, jak ta korekta będzie wielka, bo moim zdaniem ta korekta po prostu jakieś miejsce w dłuższej czy krótszej perspektywie Bitcoina musi mieć miejsce i miejsce będzie mieć. Teraz, jeśli chodzi o takie sygnały, te mocniejsze sygnały, które widzieliście wcześniej na dniówkach, jeśli chodzi o kupno i te sygnały, które po prostu trwały dłużej, były silniejsze i powodowały większe wybicia, one za sobą zazwyczaj niosły szansę jakichś krótszych i słabszych korekt. No to raczej nie jest nic dziwnego, jeśli chodzi o rynek kryptowalut, tak? Teraz predykcje są takie, że zazwyczaj, jeśli chodziło o te silniejsze ruchy, które mieliśmy właśnie na tamtych dniówkach, no to tutaj widzę bardzo duży potencjał na to, że spadniemy gdzieś właśnie do okolic naszego ostatniego wsparcia, czyli okolice właśnie sto trzech tysięcy dolarów i to by było około czterech i pół procenta. No delikatnie niżej jeszcze możemy spaść, możemy zahaczyć oczywiście gdzieś mniej więcej pod te poziomy, czyli sto dwa tysiące. I taka korekta oczywiście po takich wybiciach, po takich przeciążeniach cenowych, gdzie tak naprawdę w tym miejscu, co wam mówiłem w ostatnim filmie, mamy przeogromną presję sprzedażową, no ona musiała nadejść i nie mogliśmy cały czas iść do góry, ale sukces oczywiście jest przeogromny, po prostu przeogromny, że utrzymaliśmy się nad tymi poziomami. Jest to, to bardzo, ale to bardzo dobry znak dla rynku. Jeśli chodzi o Bitcoina i kolejne otwieranie longów, no to gdzieś bym był skłonny dopiero przy tych poziomach właśnie otwierać potencjalne longi.
No bo teraz nie ma sensu, bo ta korekta może trwać krócej, może trwać dłużej i nic z tego nie zarobimy, a ewentualne straty, gdybyśmy spadali właśnie niżej do tych poziomów stu dwóch tysięcy dolarów, no to mogą być duże i niektórych przy większej dźwigni może po prostu właśnie zlikwidować, więc z tych poziomów cenowych wstrzymałbym się, jeśli chodzi o longi, dopiero potencjalnie na Bitcoinie longowałbym właśnie od tych okolic stu dwóch, stu tysięcy dolarów i wtedy realnie możemy zarobić fajne pieniądze przy w miarę rozsądnej dźwigni. Dodatkowo jeśli chodzi o Solanę i resztę altcoinów, tak naprawdę to znowu mamy bardzo bliźniaczą sytuację w porównaniu do Bitcoina. Mimo to pamiętajmy, że jeśli chodzi o altcoiny, no to te spadki zazwyczaj były po prostu dużo, dużo większe i tak naprawdę tutaj dużo większa okazja może się pojawić, jeśli chcielibyśmy longować znowu od pewnych poziomów i wyłapywać te poziomy spadków. No to tutaj byłyby gdzieś właśnie okolice około stu sześćdziesięciu dolarów i właśnie w tych okolicach właśnie ja osobiście będę się zapatrywać na potencjalne longi. Czy będę shortować? Raczej nie, raczej wolę otwierać longi, przynajmniej przy tak pozytywnym rynku. Shorty raczej bym sobie po prostu zostawił na ten okres, gdzie będzie mniejszy ruch na Bitcoinie, będzie bardziej taka sytuacja bessowa, ten Bitcoin zacznie powolutku spadać, altcoiny bardzo mocno podostają, no to wtedy te shorty jak najbardziej można sobie pootwierać. Jeśli chodzi o tą hossę dwa zero, no to bardziej bym się od y, tych shortów właśnie wstrzymywał. I tutaj paradoksalnie ta sama sytuacja, tak jak mówiłem, jeśli chodzi dalej o Solanę, no to na dniówkach znowu nam się nie pokazuje żaden sygnał e, sprzedaży, a te sygnały sprzedaży na dniówkach też były raczej dosyć silne, e, bo pamiętajcie, że w ostatnim sygnale sprzedaży Solana spadła o blisko pięćdziesiąt procent, więc też można było naprawdę fajnie zarobić. Ale póki nie ma sygnału sprzedaży na dniówkach, to ja raczej bym się tym po prostu nie przejmował i właśnie wyczekiwał tych okolic stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. I te wszystkie słowa, które teraz mówię, mogą być skorelowane, mogą być zbliżone, jeśli chodzi o strategię, bardzo również do innych altcoinów z większą kapitalizacją. I żeby wam to udowodnić, to właśnie przechodzimy do T A O. Więc jeśli chodzi o T A O, to tutaj mamy bardzo analogiczną sytuację, tym razem już tego wsparcia praktycznie dotknęliśmy. Wiadomo, inny altcoin, inne poziomy wsparcia, inaczej ludzie kupowali, inaczej ludzie sprzedawali, więc tutaj te różnice rzeczywiście będą. Mimo wszystko, tak jak mówiłem, nie zmienia się strategia. Tutaj również na czterogodzinówkach dostaliśmy sygnał sprzedaży, przez co możemy dojść właśnie do naszych najbliższych wsparć. W tym wypadku jesteśmy na wsparciu w okolicach czterysta dziesięć, czterysta dwadzieścia dolarów, jeśli chodzi właśnie o tego altcoina. No i jeśli w tym wypadku Bitcoina, Solany i tak dalej, ten sygnał po prostu nie zmieni się na sygnał kup, no to w tym wypadku spadamy niżej i możemy dojść aż do poziomów około trzystu osiemdziesięciu dolarów.
Ale uważam, że to jest trochę bardzo abstrakcyjny poziom, jeśli chodzi o T A O i myślę, że takie czterysta dolarów jak najbardziej możemy zahaczyć, ale raczej nie byłby skłonny obstawiać, że zejdziemy właśnie do tego boksa. Ewentualnie możemy go na chwilę dotknąć. Więc ten film był bardzo szybkim update'em, jeśli chodzi o ten rynek. Miał wam pokazać tak naprawdę, że nie ma się czego obawiać, ale że korekta w najbliższym czasie rzeczywiście może nadejść. Może być też tak, że paradoksalnie jutro wstaniecie i będzie sygnał kup, albo po prostu będziemy, mm, będziemy mieli konsolidację na Bitcoinie i nic się wielkiego nie zdarzy. Tak też może być, ym, ale mimo wszystko wolę was ostrzec, że takie spadki, takie delikatne spadki około, nie wiem, czterech, sześciu, ośmiu procent, jeśli chodzi o Bitcoina, mogą nadejść, na altcoinach może być to zdeczka więcej, wiadomo, to są altcoiny, mm, ale nie, ale nie ma się tak naprawdę czym obawiać, w dłuższej perspektywie nadal jest bardzo dobrze i nadal wszystko wygląda świetnie. Hossa dwa zero nadal nie pozostaje jeszcze odwołana. Tyle, dzięki.